Cześć, witam Cię na spotkaniu, w którym przyglądamy się myślom. Tym myślom, które codziennie są w Twojej głowie, a które czasami myślisz sobie, że mogłyby być już poza Twoją głową. Gotowy? Gotowa? Mam nadzieję, że tak. Zaczynamy. Przyjmij sobie taką pozycję, która będzie dla Ciebie wygodna i komfortowa. Pozwól, aby Twoje ciało było zrelaksowane. Możesz wygodnie sobie usiąść, położyć się. Ważne jednak, abyś nie zasnął, nie zasnęła. Pozwól sobie teraz na chwilę relaksu i wyciszenia. Zamknij oczy. Rozgość się w swoim świecie wewnętrznym. To tak jakbyś się chciał, chciała zanurzyć w swojej własnej przestrzeni. Kiedy oczy masz otwarte, widzisz wszystko to, co jest na zewnątrz. A kiedy zamykasz, zauważasz, że oczy widzą od środka. Widzą Twoje wnętrze. I teraz, kiedy zamykasz, chcesz zobaczyć właśnie to wnętrze. A teraz przyglądnij się swojemu oddechowi. Wdech i wydech. Tworzy pewien rytm życia. I kiedy tak jesteś i stajesz się wręcz tym wdechem i oddechem, i kiedy zauważasz ten rytm życia, przychodzi spokój, wyciszenie. Pozwalasz sobie na to teraz. I jeszcze raz w rytmie swoim wewnętrznym weź swój wdech i wydech. Ja go nazywam oddechem życia.
Doskonale. A teraz wyobraź sobie i poczuj, że Twoje oczy widzą to, co w środku. I teraz otwierasz to, co w środku, w temacie myśli. Te myśli same teraz się pojawiają, natomiast Ty postanawiasz, aby były poza Twoją przestrzenią. Tak jakbyś chciał, chciała je teraz, bez względu na to, skąd się pojawiają, Ty umieszczasz je poza granicami Twojej przestrzeni. Możesz je wyjąć, bo mieszkają już w Twoim ciele, w Twoim umyśle. I wyjmujesz z ciała, z umysłu, poza swoją przestrzeń. Zobacz, wystarczy, że masz taką intencję, taką prośbę. Tak chcesz, aby się zadziało, aby one były poza Tobą. I są poza Tobą teraz. Widzisz przeróżne myśli, które, jeżeli tylko chcesz, mogą się grupować w zależności od obszarów. I widzisz, w jednej przestrzeni stoją myśli, które dotyczą Twojej rodziny. Przyglądnij się im. Jesteś naukowcem. Wejdź w tą rolę naukowca. Oddychając sobie swoim oddechem życia, masz dystans do nich wielki. Masz się tylko im przyglądnąć. Zauważasz, że nie są tobą. Są tylko myślami poza twoim ciałem i duchem. I zobacz te myśli. Może przyjdą informacje, czy te myśli są wspierające, czy niewspierające. Czy kiedy na nie patrzysz, czy też po prostu wiesz, że tam są, czujesz spięcie, czy wręcz przeciwnie, pojawia się spokój, wyciszenie. Kiedy patrzysz oczami od wewnątrz, twoje ciało daje ci znać, jak ci z nimi jest. Pobądź chwilę z tymi myślami w obszarze rodziny. Co ci tam pasuje, co nie pasuje.
A teraz wyjdź z tego spojrzenia i spójrz sobie w kolejny obszar pracy. I tu zobacz, jakie myśli pojawiają się. Pozwól, aby Twoje ciało również dało Ci informację, jak z tymi myślami się czuje. Tu też pamiętaj, że jesteś naukowcem, przyglądasz się, masz dystans. Cały czas jesteś w pięknym oddechu życia, w rytmie tego życia, swojego rytmu życia. Zobacz, czy te myśli są wspierające, czy niewspierające. Doskonale. I teraz wyobraź sobie, że możesz wyjść z tej przestrzeni i poprosić o przestrzeń myśli, która dotyczy tylko ciebie samego, ciebie samej. Coś, co robisz tylko dla siebie. Tworzy twoją własną przestrzeń ja, gdzie tylko ty jesteś najważniejsza, najważniejszy dla siebie. Ile tu jest myśli i jakich myśli masz w tym obszarze? Też zauważasz, że te myśli są poza tobą. I sprawdź, jak się z nimi czuje twój duch, twoje ciało. Doskonale. Twój oddech życia w pięknym rytmie życia pozwala ci z dystansem obserwować różne myśli. Może być jeszcze jakiś inny, dodatkowy obszar, który teraz chcesz wywołać. Wywołaj go teraz. I sprawdź, jak tutaj te myśli się pojawiają. Czy są wspierające, czy też nie. Chwilę Cię zostawię, żebyś po swojemu zdefiniował ten obszar i zbadał, jak te myśli działają na Ciebie.
Doskonale. A teraz przyglądasz się wszystkim wywołanym obszarom, gdzie widzisz, jak tworzą się te myśli. Raz jest ich więcej, raz mniej. Raz bardziej cię wspierają, raz mniej. Ale zauważasz, że jest jeden obszar, który najbardziej wymagałby Twojego zauważenia. Zobacz, który jest to obszar i podejdź do niego bliżej. I wyobraź sobie teraz, że możesz przemówić do tych myśli. Możesz wypowiedzieć wszystkie swoje prośby, czego oczekujesz od swoich myśli, w które się ubierasz, ale które możesz w każdej chwili zdjąć, ponieważ nie są tobą. Są twoje, ale nie są tobą. I teraz tak jakbyś przemawiał, przemawiała do tych myśli. Niektórym możesz podziękować, że wystarczy, że tyle już czasu były z tobą. Nie robisz to z poziomu złości, wręcz przeciwnie, po prostu postanawiasz już z nich nie korzystać. Możesz nawet coś jako prezent dać im, aby sobie poszły. Zrób to teraz. Pozwól odejść tym, które są zbędne, a jednocześnie pozwól rozrosnąć się tym, którzy Cię wspierają. Pozwól sobie powiedzieć to, co czujesz z poziomu serca do tych myśli. Tak jakbyś chciał zrobić tam porządek. Zrób to teraz. Poczuj przestrzeń swojego serca. Podziękuj tym starym, już niepotrzebnym, nieaktualnym. I zaproś te, które są potrzebne. Pozwól, aby Twoja mądrość pomogła Ci w tym. Oddychaj sobie swoim oddechem życia.
Doskonale. Możesz zrobić wszystko, co Twoja mądrość Ci teraz podpowiada, aby całkowicie oczyścić ten obszar. Może pojawiają się pewne wnioski, informacje ze strony tych myśli, jak jeszcze lepiej możesz sobie to poukładać. I zapamiętaj te informacje, kiedy wrócisz do tu i teraz. A teraz podziękuj wszystkim myślom. Podziękuj sobie, że zauważyłeś to, co jest niewidoczne, a stało się dla Ciebie widoczne. Że możesz tak doskonale ustawiać granice Twojej przestrzeni, a przestrzeni myśli. To Ty możesz decydować, jakie myśli chcesz dopuścić do swojego życia w danym obszarze. Uczysz się tego. I już teraz widzisz, że jest to bardzo łatwe, kiedy mamy tą świadomość. Za każdym razem możesz do tego wracać, ćwiczyć, powtarzać to, co teraz zobaczyłeś, poczułeś, poczułaś. A i nawet kiedy wrócisz do tu i teraz, ustawiać tą przestrzeń poza sobą. To tak jakbyś mógł, mogła wysłać teraz taką intencję. To ja decyduję, z jakich myśli chcę korzystać. Postanawiam korzystać z myśli, które mnie wspierają. I możesz wysłać do serca każdą inną intencję, która teraz Ci przychodzi. Co chcesz uzyskać w świecie myśli i relacji swojej z myślami? Zrób to teraz. Powiedz to, co chciałbyś, chciałabyś uzyskać w sposób pozytywny. Doskonale. A teraz podziękuj myślom, podziękuj sobie jeszcze raz za wszystko, co doświadczyłeś, doświadczyłaś. Ważne informacje zabierz ze sobą i kiedy poczujesz gotowość, po prostu otwórz oczy i wróć do tu i teraz w pełnej świadomości, satysfakcji, radości do dalszego działania. Ja Ci bardzo dziękuję.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.